Znowu będzie rap i nasza wena. Czy będzie ten beat, czy będą te numery? Wchodzę na bitach tu zawsze. Wchodzimy w ten rym, wchodzimy skillem. Elo tutaj, robię wersety. Wchodzę na beat, czy czujesz to co ja? Serce puka, hip-hopowy tak. Takty, takty, rymy, takty puka, serce puka, w rytm posłuchaj. Jak tobie tak rapuje. Siema wszystkie zwierzęta dookoła jest, słuchają hip-hopu. Zwierzęta dookoła, misiek, niedźwiedź, misiek, niedźwiadek. Siema rap i dobre wersy. Nowy witasze, okolice miasto, Czarnego Słońska, bloki domu i drodzy, i zawsze tak, klasyka dobrych rymów, klasyka hip-hopu. Siema podziemie, siema, Chiwas, Chiwas. Rapuję i, i sprawdzacie kanał Chiwasa, sprawdzacie kanał Siwasa, Siwasa, sprawdzacie kanał rapera hip-hopowca i jeden osiem L, sprawdzacie mój kanał na YouTube, Mariusz Burakowski, siema, dobry wers i nowy numer, siema, dobre wersy, jestem tutaj, na dobrych bitach jestem, siema tu, na wersach siema tu, nasze bity i numery, wchodzimy w to, wchodzimy w te wersy, siema, rapuję nowe teksty, na bitach robię więcej tego rapu, na bitach robię więcej tego skillu, gdy robię beat, gdy rapuję nowe wersy, się rymuję, wchodzimy w ten track, wchodzimy znowu, siema tutaj rap i dobre teksty, wchodzimy na wokalu, siema na rapowe teksty, wchodzimy zawsze, dzięki, wyciągnięte w górze rąk, rąk hip-hop do was, hip-hop do was, publika i wokal, wyciągnięte w górze ręce, góra, góra, dół, siema, propsujcie te zwroty, na dobrych bitach, propsujcie nowy rap, siema na dobrych bitach, robię ten rap, siema na bitach jesteśmy tu, elo, elo, siema to znów, na nowych bitach jestem tu, na rapie siema będzie to tu, nowy old school, nowy beat, nowy rap i dobre wersy, elo tutaj, znów jesteśmy na dobrym rapie, nowe wersy tu, na dobrym rapie, siema no i numer, siema, to słyszysz i rap, to słyszysz znowu, nawijam to tak, siema słyszysz, dobry beat i numer, to słyszysz na rapie, nowe flow, na końcówkach tych wersów, literki, to są końcówki, nowe teksty, nowe teksty to nie końcówki, ale jeszcze zdrowe numery są tu, jestem, ciągle zdrowe numery, zdrowe numery będą, zdrowe od serca głów i nowe numery, one zdrowe są, będzie zawsze o wszystkim, wchodzą mnie bity zawsze, na i wersy, siema, dobre wersy i rapuję, dobry numer, tu właśnie rapuję, siema tu, nawijam siema, siema, ciągle robię numer, to wszystko, zdrowe wersy i rapuję, siema, zdrowe wersy one, tak, to nie jest niezawiści, to jest tak, razem to, zawodowe teksty to, to fu, to nie jest żadne, to jest zawodowstwo i nikomu nic nie, nie udowadniam, słuchaj, nie udowadniam, bo tu jestem, zawsze będę tu rapuję, nowe wersy, siema, Ciągle robię bity, robię rap i zawsze one będą na dobrych wersach. One są tu na dobrych wersach, siema to rapuję. Na dobrych wersach, siema to klasa tu. Klasyka kli, klasyka tu, klasyka jak drzewo, jak morwa i rap, morwa hip-hop. Siema wszystkie składy, klasycznie ode mnie, klasyka nowy rap. Siema to rapuję, nowe wersy tu są, elo, elo, elo. Zobacz to nawinę. Siema, ciągle mamy bity. Elo, zobacz, ciągle mam bit. Elo, zawsze robię rym. Wszystkie dobre wersy, wszystko no i rap. Siema, znowu będzie bit. Wchodzę na bity, wchodzę z naszym numerem. Siema, dobry rap. I rapuję tutaj na bitach, robię wersy. Siema. Słuchajcie, nowy rap, nowe wersy tu rapuję. Czy to robię, czy nawinę. Siema, dobry rap i bity, siema, tutaj jestem wciąż. Elo, zawsze będzie to. Na yo, na bitach, siema, na yo, yo, yo. Nowa zwrotka, pracuję tu, produkcję dedykuję wszystkim fanom dookoła, co są na kanale Mariusza Burakowskiego. Mariusza to jestem ja i dla was to nawijany flow jest tu, siema, naszym hip-hopem. Siema, dobre wersy, robię beat, dobre numery. Siema, to wszystko. Na rapie będzie cały wers i rapuję, sprawdzajcie. Nowe wersy tu są, nowe bity, nowy rap. Siema, tu będzie. Elo, zobacz, tu się rapuje. Gdy mam ten beat, gdy mam zwrotę. Elo, zobacz, to rapuję. Gdy robię te bity, nowy wers i rap. Siema, tu będzie. Nowe skille tu, wchodzę w rap, wchodzę ciągle, słyszycie? Nowy rap, nowe bity, no i rymy. Siema, wszystkie dobre wersy, siema tutaj. Na rapie zrobię dla nas. Nowy numer tu się wjeżdża, nowy numer się rapuje. Siema. Ciągle będzie numer, to elo. Siema, no i rap, to elo znowu z rap, zawsze. Nawinę tak, elo wjeżdżam powoli, słyszycie jak pociągi. Po każdej trasy jazdy i samolot odlatuje, samolot, oto ptaki odlatuje, samolot leci do lotu i ma tyle kilometrów. Mil, mil, wiele mil, mil, wiele więcej mil do zrobienia przelatane, przelatane samoloty są. Przeleciały tyle kilometrów, przeleciały, lecą, lecą tyle kilometrów, zobacz. Rap, mogę o wszystkim rapować i tworzyć, rapować i tworzyć, hip-hopować się ma dobre wersy, elo, nowe wersy, na dobry bitach to rapuję znowu. Siema, dobry numer skille, no i zobacz, na rapie ciągle mamy te wersy, wchodzimy w to, wchodzimy na teksty, wchodzimy na rap, wchodzimy na wersy, elo ciągle robię teksty, wchodzimy na beat, wchodzimy na rap, nowe wersy, siema tu.
Elo, nowy beat na rapie, siema, to robię. Gdy masz ten beat, gdy masz nowy numer flow, więcej rapu o wszystkim, siema, dobre bity, robię dla was wszystkich. Nawina, siema, dobry rap i dobre zwroty, wszystkie to są numery. Elo, dobry rap, to będzie nowe bity. Elo, dobry rap, siema i wersety. Wchodzimy w to, wchodzimy na rap. Elo, zobacz, będzie te numery. Siema, dobry rap, siema te wersety. Robię więcej rap i dobre teksty. Wchodzimy w to, wchodzimy na rap. Siema, ciągle będzie tu. Gdy robię rap kawałek, gdy robię ciągle numer, elo. Zobacz, się tworzy. Na rapie po przekazie, sprawdzajcie. Dajcie kanału łapki w górę, w górę, kanał Mariusza Burakowskiego rap. Życie, życiówka, ten i pole, łąki i wszystko. Piękne chwile, nasze życie, wspaniała Matka Boska nasza, kochana i my żyjemy. Razem nasza kochana Matka Boska, Panem Jezusem Świętym Józefem i dwunasta podstawówka nasza jest Ewangelia i głoszenie Ewangelii. Zawsze będę o tym, to, że rap Ewangelii, o głoszenie Ewangelii pisze tym naszym dekalogu. Zawsze, zawsze wszystkie dobre numery. Siema i wszystko. Na rapie nowe numery. Siema, zrobię na bitach. Robię rap i to wszystko. Na rapie posłuchajcie, dobre numery. Siema, dobre wersy, więc rapuję teksty. Wchodzimy na bit, wchodzimy na numery. Siema, to robię i rapuję. Czy robię te bity, czy robię wersety. Siema, dobre numery. Wchodzimy w rap, wchodzimy nowe bity. Siema, ciągle one będą. Elo, zobacz, dobra nuta. To wszystko na rapie. To wszystko na bitach i robię rap. Siema, tu na wszystko. To jest przekaz i rap. Elo zawsze będzie. Wiele wersów, wiele treści. Elo, zobacz, elo, zobacz. Gdy to ci składam, gdy tobie to rapuję. Siema, nowy numer beat, robię rap i dobre wersy. Sprawdzajcie ciągle, jestem tegrze. Siema, rapuję dobre wersy i rapuję. Siema, ciągle będzie więcej. Dobre beat i rapuję nasze wersy. Dobry rap i dobre teksty. Wchodzimy w rap, wchodzimy w nawinki. Siema, ciągle robię bity i rapuję. Czy robię bit, czy robię te kawałki, siema. Dobre wersy, one są tu wszystkie nowe bity, elo. Zobacz, się rapuje, gdy robię te wersy na numerze. Wchodzimy w teksty, wchodzimy w to, wchodzimy. Siema, robię to, co robię beat. Elo, czy robię beat, czy robię beat. Siema naszego traku dookoła nawijam dobry beat, słuchajcie. Nowe wersy są. Siema, to dla wszystkich, co będzie, więc co byliście w garku, siema i to.
Nawinę siema, dobre wersy i to. Poli policja słucha rapu tego, co robię dla policji, dla policji robię rap. Hip-hop i sus, mundurowych sus, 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 wszystkim to jest, żołnierzom tak rapuję. Nawijam, hip-hopuję, właśnie tak jestem serca dla Ukrainy, te wszystkie wersy. Robię rap i jestem zawsze dla was, tym numer, jestem wszystkim dookoła, dla sióstr. Braciom dobre wersy, siema, to jest to. Na numerze siema, dobre wersy i rapuję, to zobacz. Nawinę ten numer, siema, siema. Ciągle robię bity, to wszystko. Rap i dobre numery, wchodzimy w to. Wchodzimy rap i zwrota, siema. Ciągle robię więcej, na dobrych bitach robię więcej ten rap. Siema, to nowe numery, no i tak ty. Elo, elo, ciągle robię. Elo, to wersety robię. Siema, robię te bity, robię więcej ten rap. Siema, ciągle będzie tak. Wchodzimy na bity, wchodzimy w dobry rap. Siema, ciągle robię bity, robię numery i zawsze tak będzie. Gdy robię bit, robię kawałek, no i rap. Siema, wszystkim dobry bit, leci rap. Siema, dobre numery. Siema, robię bity, to wszystko rap. I nowe teksty tu. Siema, robię bity, siema, to jest to. Na nowych numerach to robię rap i kawałek, na nowych numerach. Siema, to rapuję, siema. Dobre wersy tu, to dobre wersy tu. Sprawdzajcie numery. Gdy robię beat, to wszystko robię na wersy, czy siema. To robię numery, to wszystko na bitach. Robię te kawałki stale ciągle. Długie te numery, posłuchajcie. Na rapie to robię, siema wersy. Robię i rapuję, czy robię dobre wersy, czy robię ten skill, siema tu. Na winę i zrobię. To dobry beat, dobry beat, to wszystkim tu, dobry rap. Siema, to wszystko tu. Na numerze robię więcej, siema. I zawsze to będzie. Elo rapuję, elo ciągle. Słyszycie, słyszycie ciągle. Siema, dobry rap i bity, siema tutaj. Rap ciągle. Dla was to rapuję, to robię dla was nowy beat. Siema, tu robię beat. Elo ciągle rapuję, ciągle robię te bity. Ciągle robię numer, to wszystko na rapie zrobione. Czy robię beat, czy robię kawałek i numer, to wszystko na rapie za wersy. Za dobry przekaz, bardzo dobrze, świetnie. Przekaz, dobry rap i to wszystko jest tu, i to wszystko jest tu, i to wszystko hip-hop, hip-hop, siema, freestyle, nowe numery, siema, dobry beat, robię rap i wersy, elo. Zobacz, to rapuję na wersy, ciągle słuchajcie. Wjeżdżam sobie w ten numer, wjeżdżam sobie w ten beat. Elo, ciągle robię te wersy, no i skill. Na numerze robię stale, na numerze siema. Czy robię beat, czy robię teksty, robię rap i wszystko wersy. Na rapie słuchajcie tych wersów, na rapie posłuchajcie. Siema, ciągle robię te wersy. Wchodzimy w nowy beat, wchodzimy w rap i klasykę. Siema.
Ciągle o tym robię, czy robię beat, czy robię rap, czy robię te wersy, to wszystko rap, nowy wers, nowy beat, nowy rap, siema tutaj. Gdy robię kawałek, to robię, siema tutaj. Na bitach robię więcej tego rapu tu. Siema, ciągle robię je. Czy robię bity, czy robię numery, siema tutaj jestem w grze. Robię, słyszysz ten rap, robię ciągle. Siema, proszę mi nie wysyłać żadnych wiadomości, bo ja nie chcę żadnego Snapchata, Messengera i Facebooka. Nie ma mnie tam. Dajcie mi spokój z wiadomościami, dajcie beat, dajcie rap i dobre wersy. Na rapie siema, numery, to wszystko. Na rapie za wersy, to wszystko. Za ten rap i dobre wersy, siema. Ciągle będzie numer, to wszystko na bitach. Robię i rapuję, to robię. Dobre wersy tu, siema robię. Nawija mi tu, dobry beat, dobry rap, to wszystko. Na rapie to będzie i numer. Czy robię wiele więcej, czy robię stale tu. Beat, dobry rap, siema, no i to. Na bitach robię, siema tu, na bitach robię. Elo, zobacz freestyle, na wolnym lecę. Na rapie ciągle nowe numery, wchodzę w rap, wchodzę w bity, to sekundy. Czy będzie więcej tego bitu, nowy rap, nowy bas, nowe bity i teksty. Siema, wszystkie dobre wersy, to freestylem wjeżdżam, freestylem nowe bity, siema, to rapuję. To się składa, posłuchaj jak jest studnia. Woda, nowy beat, hip-hop i kto? Kto pije wodę? Studni zdrowa, woda, studnia, połączony wokal, połączony beat, połączony rap, siema, tu nawijam i zawsze będzie tu, na dobrych bitach jestem w grze, na dobrym rapie, bez przerwy was przyciągam słuchacze, tego rapu słuchacze, przyciągam do naszej muzy, tak liryka, sprzęt, dobry rap i bity, hip-hopu przyciągam, hip-hopu dobre numery, siema, ciągle robię bity i nawijam teksty, wchodzimy, dobry rap, wchodzimy i więcej, elo. Zobacz to na wersach, dobry beat, to wszystko na rapie. Dobre wersy to nawijane. Gdy masz beat i dobry wers, gdy masz ciągle na bitach. Siema, dobry wers i rapuję ciągle. Słuchacie dobre wersy, słuchacie na bitach, robię więcej tego rapu. Dobre bity. Elo, ciągle jestem w grze. Na tym rapie będzie to. Elo na rapie, ciągle mam wokal, wokal, weekendy, rapu co tydzień, tydzień co parę minut, co parę chwil, siema dobry hip-hop, hip-hop minut i dobre sekundy. Siema dobre wersy rap, ciągle to rapuję, dobre wersy i rapuję. Siema no i wokal, dobre wersy tu będą, siema. Ciągle mamy te wersy i rapuję. Słuchacie na bitach, słuchacie, Mariusz znowu wam składa to rapuje. Siema właśnie tak, gdy robię beat, gdy masz wersy, to na bitach robię je.
Siema, robię wersy tu. Siema, ciągle nasze wersy. Ciągle słuchajcie, nie jestem skandalistą, jestem prosty chłopak Mariusz. Nowy rap i hip-hop, hip-hop, Mariusz młodzie na skład, bo się zawsze młody, jest najmłodszy, Mariusz młodszy, młodziutki, najmłodszy zawsze. Wam na rapie wersy zrobi, na hip-hopie wersy robi, robi tu. Siema i tu jest, tu jest, na freestylem i nowy rap, siema tu jest. Dobre wersy, no i bity, ciągle mamy te wersy, ciągle mamy skill. Elo, ciągle będzie rap, no i wersy tu. Na bitach znowu mamy, siema tutaj. Za numery to robię bity, ciągle słyszysz, jak się robi. Ciągle na bitach, nowe flow tutaj. Wchodzimy nasze wersy. Na rapie znowu wjeżdżam. Dla przyjaciół wszystkich nowy numer jest tu. Siema beat, dobry kawałek i będzie. Wchodzimy na ten przekaz, wchodzimy. Dobra nuta, siema to wjeżdżam, siema i rapuję. Czy robię dobry beat, czy robię ciągle te wersety, nowy numer tu jest, elo tu. Czy nowy rap i to jest tu. Na tych bitach zawsze będzie. Elo, dobre wersy, tu zawsze zrobię. Na numerze wchodzimy w to. Wchodzimy w wersy, nowy numer tu. Na bitach to robię, siema tu. No i zrobię, na wersecie robię rap. Siema tutaj, będzie dla was. Wchodzę dla was tu bez przerwy, bez przerwy, bez przerwy. Słyszysz hip-hop mego serca, rap, hip-hop serca mego więcej. Rapu bez przerwy, siema bez przerwy, bez przerwy, dobry beat, bez przerwy tu będzie. Siema, dobry rap, siema nawinę ten tekst. Wchodzimy na bitach, wchodzimy nowy numer i rapuję nowy numer, siema. Robię rap i bity, elo, dobre wersy, jestem w tej grze. Słuchaj, dobry numer, tu jest i wersy. Wchodzimy w rapie, nawijam ciągle, słyszycie te teksty, słyszycie bez przerwy, bez tego. Nigdy nie byłoby mnie bez tego, naszego rapu, hip-hopu zawsze. Tak disco polo, jestem tu i będę zawsze, jestem, składam nowy numer i bity. Pozdrawiam Chiwasa, Chiwasa, pisze się C H, Chiwas, Chiwas, raper. Tak ulica to jest razem i jeden osiem L. To hip-hop i werba i wszystkie wersy, pozdrawiam, nawijam innowator, nowator, nowator tu, dobre to jest koncerty, najwięcej dobre teksty, siema tu, wszystkim ludziom to bity, siema to rapuję, nawijam, hip-hop jest głośnik, nawinę ten numer, siema to rapuję, dobre wersy będą, na rapie słyszysz mego, flow bity, wego, mego, Czarno-Białostockiego, flow rzemiosła, rzemiosło warsztatu, tego pracy, pracy rapem, hip-hopem pracy. Siema tu na wersy, sprawdzajcie, nowe wersy polubiajcie, dobre numery. To wszystko bitu, wszystko jestem, siema. Ciągle na rapie będzie. Na wersach pozdrawiam, Supraśl pozdrawiam, wszystkich co jest joki, To jeżdżą kierowcy autobusów i jemy wszystko smaczną. Kiełbasę, mięso polskie, podzie nasze, kochane, miejskie, lokalne. Potrawy zawsze będzie, jest jedzone, zawsze będzie jedzone, jest i robiony nasz hip-hop wersy. Siema, wszystkie nowe numery, tu będzie rap i teksty, wchodzę sobie na numery, wchodzę. Ciągle robię beat, ciągle robię wersy, siema, no i skill. Wchodzę, słyszysz ciągle na numer, to wchodzę na rapie. Ciągle będzie wersy, elo, zobacz, tu się robi. Na numerze robię numer. To wszystko w rapie, wszystko na sekundach, siema. Ciągle będą te numery, wjeżdżam sobie na bitach, wjeżdżam, ciągle rap. Na wersach robię numer. Czy robię beat, czy robię te kawałki, czy robię te wersy, siema. Ciągle robię teksty, wchodzimy w beat, wchodzimy na numerach, nielegalu tego wersy. Siema tutaj nielegalu tego wersy, wjeżdżam sobie tak to pe... Spontan rap, spontan hip-hop i tak, tak, tracklistę. Ja tacki, to tacki, gdzie położysz talerz, położysz i mięsko, mięsko tacy i tacy to jest to dla wszystkich takie kierowników, wszystkich kierowników pozdrawiam, nawijam i nasze, kochane wasze terapie nasze, wszystkie numery, będzie tak, pozdrawiam kierowników, pozdrawiam, nowy rap na traku, nowy rap dla wszystkich, ten, motor smartfon na komórce, tym są dobre teleski hip-hopowe, chodzi bez tylko więc, rapuj, nawijam hip-hopowy, to jest to, to jest to, więcej wersów, rapujcie, gości wiele z trójką przewiane wersy, gości wiele z trójkątem, głos, wersy i popatrz, polski hip-hop, tak jak nasz makaron zawsze, wersy rapu, te potrawy i rapujemy, o tym wersy robimy, to wszystko jemy i będzie rap dla wszystkich, pozdrawiam, dobry bitowski sprzęt, gości wiele z trójkątem, pisane wersy, super, motora smartfona, komuty wesołą, dobre wersy, pozdrawiam, wszystkie nowe numery, tu są wersy, więcej, więcej, jak najwięcej.